Cześć, tu Galdor i dzisiaj będzie o Sparcie. Sparta, wiemy o niej tyle, że pojawiła się i stała się istotną polis. I brzmi to co najwyżej tajemniczo. Ale sami Spartańczycy, Spartanie starożytni, za takich chcieli uchodzić i byle kogo do tajemnic nie dopuszczali. Ot taki psikus. Ja historię Sparty zacznę od wojen meseńskich. To pierwszy etap znaczny w ekspansji Sparty i podporządkowywania sobie Grecji. Jako że był to lud waleczny, to podbijali słabszych sąsiadów, albo tych, których za słabych uważali. Właściwie to na jedno wychodzi. Tutaj ciekawostka. Niejaki Tyrtajos, poeta, dowódca i wieszcz, opisał pierwszą wojnę meseńską i to jak zrobił, używając porównań o znaczeniu alegorycznym i symbolicznym. A tak naprawdę to zostawił krótką, znaczy zwięzłą notatkę. Że jakiś znaczny czas temu, znaczy wcześniej, walczyli ojcowie ojców z Meseńczykami dwadzieścia lat. Się szarpali, ale oczywiście wygrali, a łupy wojenne w postaci ziemi zostały wykorzystane pod uprawę, znaczy rolę. Chodziło o to, że podbici Meseńczycy musieli pracować na swoich nowych panów, ot taki los. Nie ma natomiast ważnych szczegółów. Jakie ziemie konkretnie zajęli? Czy to były dwa ary, czy hektar, a może wszystkie ziemie, a może tylko te pod lasem? Czy walka była na patyki i szyszki, czy też bardziej wyśrubowaną bronią i ostrą? Nawet nie wspomina zbytnio o bitwach. Oczywiście, im bliżej naszych czasów, tym więcej rzeczy dokładano do tej historii, aby była ciekawsza. Pojawiły się zasadzki, podstępy, bitwy, a nawet negocjacje i oszustwa. Prawdziwe historie bohaterskich dowódców, jak i szeregowych żołnierzy. Fakt jest taki, że Meseńczycy przegrali i nie za bardzo pasował im ten but Spartan, wciskających ich w ziemię i traktujący jak służbę niewolników chłopów pańszczyźnianych zwał jak zwał. Zorganizowali w związku z tym powstanie, taki akt zbrojny oporu. Chwycili za broń i ruszyli na najeźdźców, zbytnio się nie ociągając, nie licząc kilku, którzy się wahali, a jeden się nawet schował. Spartanie prawdopodobnie nie rozumieli, ani życzliwie mówili, że nie chcieli zrozumieć, o co chodzi powstańcom, że walczą w słusznej sprawie. Zmietli, zniszczyli, to znaczy powstańców, a na końcu jeszcze pobili i po razie dali. Kto mógł biec, to uciekał ze strachu, przed Spartą, a ci, co się potknęli lub nie uciekali, zamienieni zostali w helotów. Bardzo ładna nazwa, określająca takiego państwowego niewolnika, który nie ma praw politycznych, a za to ma prawo pracować, chociaż bardziej pasuje tu wyraz nakaz. Ale był także plus, chociaż nie musieli heloci walczyć w tych różnych wojnach, które prowadziła Sparta. A Sparta w związku z tym, że urosła i za ułomka nie była już uważana, przynajmniej ci mądrzejsi tak sądzili, a reszta pracowała na roli u Spartan, to Sparta założyła organizację zbrojną pod nazwą Peloponeski Związek, to znaczy Związek Peloponeski. Mówiło się, że jest to związek wojenno-obronny. Ten element obronny to tak dla dowcipu, albo dla propagandy był wymieniony, ostatecznie aby zmylić wrogów.
To taki rodzaj sojuszu wojskowego, opierający się na tym, że jak kogoś Sparta chciała zaatakować, obić albo zastraszyć, to cała reszta związku szła za nią na wojnę, jak deszcz przez rynnę. Oczywiście oficjalnie każdy sojusznik miał prawo głosu i wszyscy byli równi. Nawet tworzyli wewnętrzny zarząd zwany zgromadzeniem. Ale decyzje zapadały na zamkniętych, tajnych spotkaniach. Sparta między innymi dzięki sojusznikom stała się najpotężniejszym i cenionym polis w Grecji. Ale nie tylko, bo ważną rolę spełnił także sposób życia i szkolenia zwykłych Spartan. A wyglądało to tak: nauka walki, ćwiczenia kobiet i mężczyzn. Bo zdrowi mieszkańcy mogą dawać zdrowe potomstwo, tak uważano. Wspólne spożywanie posiłków przez Spartiatów, a przede wszystkim przyzwyczajenie do dyscypliny i posłuszeństwa. Młodzi nie odzywali się niepytani. Ustępowanie miejsca starszym było dobrym zwyczajem. I takie tam inne wymysły mieli, nie stosowane nigdzie indziej. Za przewinienia karano surowo. No i także uczono Spartan krótkiego i dowcipnego wypowiadania się. Jedna z historii mówi, że Persowie, o czym więcej za chwilę, podczas wojen z Grekami wysłali informację, groźbę, ewentualnie zastosowali próbę zastraszania. Powiedzieli, że my Persowie zaatakujemy i niebo od naszych strzał będzie ciemne, więc się poddajcie. Spartanie odpowiedzieli po chwili namysłu, albo i nie, że fajnie i się cieszą, bo będą walczyć w cieniu. Chciałbym zobaczyć minę Persów. Innym razem Filip Macedoński był taki gościu, zaproponował Sparcie odwiedziny z ekipą wojowników, ale dał im do wyboru, czy chcecie, abym przyszedł jako przyjaciel, przyjechał, czy jako wróg. Ani tak, ani tak, odpowiedzieli. Zgrywusy i dowcipnisie. Ale wracając do naszej historii. Persowie, taki starożytny lud z okolic Bliskiego Wschodu, także urósł w siłę i postanowił zdominować Greków, którzy na siłaczy nie wyglądali. Przynajmniej jak się patrzyło z drugiej strony morza. Podzieleni, pozamykani w tych swoich państwach miastach. Więc co to za wróg? Persowie zażądali przez swoich posłów rozesłanych po całej Grecji uznania ich wielkiego króla za pana. Bo inaczej dojdzie do rękoczynów i ubliżania. Jakieś tam mniejsze polis ze strachu albo z rozwagi usłuchały żądania. Na nieszczęście jednak dla Persów Ateny oraz Sparta nie miały tak wysublimowanego poczucia humoru, aby nie uznać tego za zniewagę, bo jacyś śmieszni ludkowie przyszli im grozić, podobno nieopaleni jak kobiety. Taki zresztą był model wtedy, że kobiety są nieopalone, a mężczyźni tak, wyjątek Sparta. Posłowie tracą życie, raczej nie w wyniku wypadku. Taki obrót spraw spowodował, musiał spowodować, że Persowie całą armadą zjeżdżają do Grecji, aby pokazać, kto tu rządzi.
Coś tam pozdobywali po drodze, aż trafili na równinę maratońską. Gdzie nie wiem, czy tego się spodziewali, czy nie, Ateńczycy zaatakowali i zniszczyli ich, znaczy Persów, falangą, czyli zwartym oddziałem bojowym piechoty, taką bronią totalnego zniszczenia na ówczesne czasy. Persowie wycofali się z Grecji na chwilę, aby zalizać rany, zawiązać sznurówki i lepiej się przygotować do następnego uderzenia. Przed wypłynięciem do domu popłynęli jeszcze do Aten, ale zobaczyli jakichś żołnierzy i uznali, że lepiej się samemu nadzieć na miecz, niż atakować miasto. Minęło tak kilka lat i Persowie pomyśleli, że czas wyrównać rachunki. Ale Grecy byli już lepiej przygotowani. Założyli takie stowarzyszenie, związek zwany heleńskim. W skład tej zbrojnej grupy greckiej wchodziła Sparta z sojusznikami oraz Ateny i kilka innych polis. A szef Persów, król królów, Kserkses pierwszy, zebrał najlepszych wojów, okręty i dwie barki i ruszył ponownie na Grecję. Mimo to. Coś tam mamrotał pod nosem, że chce Ateńczyków ukarać za zło, które uczynili Persom i jego ojcu. I nagle okazuje się, że nasza historia staje się rodzinna. Ciekawe. A tutaj mała wstawka. Problem, jaki powstał wśród Greków, był taki. Kto ma stać na czele armii, być wodzem nad wodzami? Grecy mieli w zwyczaju w tamtych czasach wybierać wodzów, zawierzyć wybranemu dowódcy życie, a po roku gościa rozliczyć z dowodzeniem. Ciekawe. Ciekawie zaczyna się wtedy, jak się okazuje, że się nie sprawdził. Raczej mu nie zazdroszczę. Ale gorzej jest w wypadku koalicji ponadmiastowej, bo gościa nie można rozliczyć i kontrolować, bo nie jest od nas, a życie mu trzeba zawierzyć. Więc każdy chciałby mieć swojego człowieka jako wodza. I głównie zabiegały o to Ateny i Sparta. Ale w tamtym czasie najlepszą renomę i powagę, jak już wspomniałem wcześniej, miała Sparta, a nie jakieś Ateny, które garnki produkowały. I poszczególne polis zgadzały się na przywództwo Sparty, jako zawodnika lubianego i pewnego. I tak po chwili podróży na horyzoncie pojawiła się armia Kserksesa, składająca się od pięćdziesięciu do dwustu tysięcy żołnierzy, plus jakaś tam niebotycznie wielka flota. Grecy postanowili stawić opór, pierwszy, pod Termopilami, gdzie było wąskie przejście. I tak król Leonidas z trzystoma Spartanami oraz dwoma tysiącami innych wojów stawił czoło machinie perskiej. Obrona była tak zaciekła i bohaterska, mimo wielokrotnej przewagi wroga, że po bitwie zaczęto tworzyć całe poematy o wielkich Spartanach, którzy umierali nawet nie za swoją sprawę, a za wszystkich Greków. I każdy chciał być jak ci mityczni wojowie ze Sparty, a Leonidas był niczym heros z mitologii. Taki rozgłos propaganda spartańska podchwyciła jako lotny i propagowała go wszędzie, i w miastach, i pod miastami. Nawet do dzisiaj działa ta propaganda. Bo kto pamięta, że walczyło tam więcej ludzi niż tylko tych trzystu Spartiatów? Sama bitwa pokazała, że można walczyć i wróg, mimo że wygrał, to tylko dlatego, że miał przewagę liczebną.
Najważniejsza bitwa, jaka się odbyła, to jednak nie Termopile, a bitwa pod Platejami, gdzie mniej liczne oddziały greckie pod wodzą takiego Miglanca, Pauzaniasza, rozgromiły armię perską, że podobno zbierać nie było czego. Oczywiście z armii perskiej. O ile ktoś nie kolekcjonuje połamanych mieczy perskich. Sam Pauzaniasz później się chełpił, że i z tym, co pokonał Persów. I trochę w tym racji było. Ale był tylko regentem i zastępował zmarłego Leonidasa. Później miał zostać zwykłym Spartiatą. Więc jak można było się spodziewać, nie przysporzyło mu takie zachowanie przyjaciół. O ile za objawy przyjaźni nie uznamy zgrzytów, kąsania i oskarżeń, że żyje jak Pers, że jest pyszny. Odwołano go i poddano procesowi w Sparcie. W wyniku jakichś działań zakulisowych, jakichś listów od satrapy perskiego, miał zostać uwięziony. Fakt jest taki, że ostrzegł go przed aresztowaniem jeden z eforów. To taka najważniejsza funkcja w Sparcie i pełniło ją pięciu ludzi kolegialnie. To tak na marginesie. Zbiegł Pauzaniasz do sanktuarium Ateny, gdzie został otoczony i tak przy okazji zagłodzony na śmierć. No może niekoniecznie, bo na sam koniec, tuż przed śmiercią, wyniesiono go na zewnątrz, aby świątyni nie zabrudzić. Starożytni to mieli pomysły. Sparta po takiej akcji wycofuje się z wojny, a przodownictwo przejmują Ateny. Wojna mimo to nadal trwa, ale są tu już walki głównie zaczepne. Co było dalej? Sparta się uśpiła na wiele lat, zajmując się swoimi wewnętrznymi sprawami. Natomiast jej przyjaciel i kolega Ateny urosły i się wzbogaciły, co doprowadziło do wielkiej wojny później, zwanej Peloponeską, o hegemonię w Grecji. Sparta przez te wszystkie lata wyrobiła sobie tak dobre imię, że nawet w czasach Imperium Rzymskiego wycieczki przyjeżdżały do niej i miała jakiś wzgląd nawet u cesarzy. Pozdrawiam was, moi cesarscy bracia i siostry. Cześć!